Witam. Panie Michale, łowca okazów, kapitan szczupak.
Uszanowanie.
<laughs>
No cześć, witamy. Znajdujemy się na dobrze wam już chyba znanym Starowyrzeczu.
Tutaj, gdzie białą rybkę na początku wiosny sobie łapaliśmy, żeby troszkę się zrelaksować nad wodą.
No cóż, może uda coś się złapać. Pogoda dopisuje, widać, że bolenie się spławiają. Jedna taka osiemdziesiątka wali co chwilę w drobnicy na płciźnie.
Gania. Po kapelonach, po kapelonach tutaj głównie wali, także, także ryba jest, spławia się, coś się, coś się dzieje, pogoda fajna, chociaż przelotne deszcze były z godzinkę temu, ale już się pogoda zrobiła super.
Kapalona. Chyba nawet nie padało, sucho jest.
Tutaj nie, chyba w mieście, nie? Padało.
No, padało.
Także polecimy, spróbujemy, no głównie szczupak, na bolenie nie będziemy chodzić. Głównie szczupak. Ja sobie jakimś tam woblerkiem, pływającym kenarcikiem, nie wiem ile to jest rozmiar.
Ja klasycznie kopytko, mam różne kolorki, to będziemy próbowali, na co będzie gryzło dzisiaj.
Także zaczynamy, spróbujemy łapać szczupaka z naszej majowej miejscówki, z której właśnie odcinek, część pierwsza majówkowa też tutaj była nagrywana, także znacie troszkę też tą wodę, zapraszam. Na pewno będą jakieś rybki, będą szczupaki, może jakiś okoń, może jakiś boleń,
Może jakiś sandaczyk z, <laughs> jako przyłów.
o, może sandaczyk tutaj się zdarzy, także patrzcie, co się będzie działo, zostańcie z nami.
<laughs> No zobaczymy, zobaczymy. No. Może bliżej Odry. No to jedziemy.
Taki okonek, taki okonek na takiego woblerka. Mały okonek połakomił się na małego szczupaczka.
No super.
No to jeden zero. <laughs> Lecimy dalej.
Lecimy dalej. No, nasz kapitan przeciął kolejnego, kolejną rybkę. Możliwe, że to szczupaczek. Tak.
Troszkę większy od okonia.
Okej, minęło może trzy minuty. <laughs> Kolega nie daje mi połowić.
Drugi rzut. Drugi rzut.
Może podejdziemy troszkę bliżej. Pokaż go. Pokaż. No.
Drugi rzut.
Pokaż.
Drugi rzut w to samo miejsce.
Ja może mieć, no tak pod, pod pięćdziesiąt, nie? czterdzieści osiem.
Dasz, dasz szczypczyki? Mogę? Ten?
Co to by beze mnie zrobił?
Ja zaraz sobie swoje wepnę.
Głęboko połknął?
Hmm. Hmm. Głęboko, ale... Ale ten, ale... Przemierzymy go sobie.
Pewnie.
Miarkę w ostatniej kieszeni mam. Dolnej.
A ja mam w pierwszej. <laughs>
<laughs> Ty masz w pierwszej górnej.
No to dawaj.
Standardowo.
Czekaj, ile ma?
Od, od góry dzioba.
czterdzieści... czterdzieści osiem. No, czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem zawodnik.
Okej, pokaż go tutaj.
Kurwa, nie w ten muł. No, się zmęczył. Takim krótkim holem, ale znaczy tam spod drugiego końca troszkę go troszkę go ciągnąłem zanim ten.
Mhm. Na imitację szczupaczka.
No. No kanibal.
I ten wobler może mieć dziesięć centymetrów.
Co?
Dziesiątka, nie ten woblerek.
Dziesiątka, no. No. No może dał trochę na czystszą wodę. Jest tak zamulony.
Poszedł?
Dwa do jaja. <laughs>
Dobra, dobra. Zaraz się odkuje osiemdziesiątką.
Nie, da, nie dam ci rzucić. <laughs> Lecimy dalej, patrzcie co się będzie działo.
Ty, dobra.
Siedzi.
Zachciało się tak ustawić kamerkę. Szczupaczek?
Patrz.
I dzisiaj najbardziej się sprawdza jerkowanie zwykłym woblerem. To, co się najbardziej dzisiaj sprawdza. Jerkowanie zwykłym woblerem. Naprawdę można. Dzisiaj to właśnie testowałem, tak jak widzieliście, czyli podszarpnięcie. Niech troszkę sobie wypłynie, bo to jest pływający, i znowu podszarpnięcie. Wolne lub bardziej szybkie, typowe jerkowanie. No dzisiaj najlepsze efekty na to, naprawdę. Ale kurczę.
No, póki co piętnaście minut, trzy rybki.
No. Co kurczę.
W tym tempie, jakbyś mnie <laughs> odchodził, to mogę zapomnieć dzisiaj. <laughs> O, jakiś tam,
Kurde, no musiałem troszkę rozerwać mu skórki, ale tutaj z boku nic mu się nie stanie.
no taki trzydziestaczek, nie?
No. Rybka.
Pokaż dzióbka.
Dzióbek. O, nic mu nie będzie, zdrowy pójdzie. No to trójeczka. Jestem, jestem trzy punkty, trzy punkty <laughs> jestem do przodu.
trzy zero.
Dzisiaj woblerek pływający i typowe jerkowanie, naprawdę, to jest tutaj. No się nie, się nie spodziewałem, że tak będzie na to, na, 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 na ten sposób siadało, ale, ale no, no są wyniki. No ja nie zmieniam przynęty dzisiaj, ja lecę.
Jak on chodzi, patrz. Tak przestaniesz?
No, no to jest masakra właśnie. To kosztuje cztery dychy, nie?
No, cztery. A stwierdziłem, że muszę to mieć. Muszę go mieć.
Ale chodzi wyśmienitość, nie?
No,
No agresywnie te woblery brały, całe woblery brały do pyska.
no. Wiesz jak.
Tylko okoniowi się nie zmieścił.
<laughs> Wiesz jak. Bo po potrzaśnięciu zostawiał w dryfie, to wiesz, miał czas, żeby przycelować dobrze, nie?
No i tylko ruszałeś i on strzał od razu, jak tylko zacząłeś podbijać. Idziemy kawałeczek dalej. trzydzieści pięćdziesiąt metrów, porzucamy, troszkę się głębiej już zaczyna robić. Będziemy próbowali jeszcze coś większego wyciągnąć z wody.
Małe straty. Dobre miejsce, ale stratne.
Co?
<laughs> Mówię, że dobre miejsce, ale stratne.
No.
Ty zerwałeś, ja zerwałem i to w sumie na tym samym na tym samym kołku, nie?
Na tym samym kołku. Bardzo brzydkie miejsce.
No nic, lecimy dalej.
Ja mam kupę, kupę lat. To są super łowcy. Warte zdanie taki lat.
A jednak to było zajebiste branie. Proszę za, za wrażenie, zobacz. Patrz. Patrz.
Nowa, nowa guma?
Nowego ma, zobacz.
O kurde.
Patrz, jaki strzał był.
Długie zęby.
I patrz tutaj. Całkowicie w pysku ją miał, zobacz. Ja nie zaciąłem, patrz, cała guma.
A czemu nie zaciąłeś? Nie czułeś?
No to kurna wodorost.
Co?
No.
Wyślizgnąłeś mu po zębach tylko.
Ja. Wymiarowy, no tak.
Michał miał fajnego zębatego na białą gumę, ale myślał, że to wodorosty i nie zaciął.
Nie może go przeboleć, dlatego da, dalej stoi.
A guma, guma praktycznie ściągnięta z haka, cała, cała przejechana zębami na amen. I to takie ładne ząbki, większe, nie?
Zaraz mogę pokazać gumę.
Wymiarowy mógł być. Idziemy w stronę głębszej wody, delikatnie może. Ja musiałem zmienić na innego kenarta, niestety tamten został głęboko na drzewie. Idziemy kawałeczek dalej na głębszą wodę sobie porzucać. Michał pierwszy rzut, myśli, że złapie pierwszy rybę, ale się myli. Dopiero.
Dobry łowca wie, że złapie, pamiętaj.
<laughs> Dobry łowca.
<laughs> No jest! W pierwszym rzucie, ale ładny. Był!
Ha, ha. Nie udało się.
Ale piękny był. Piękny, na pewno wymiarowy.
Nie udało się.
Ale widziałeś, nie?
Pierwszy, pierwszy rzut, pierwszy rzut pięknego brania. Niestety się nie udało.
Jeszcze raz powtórzę, dobry łowca wie, że złapie.
Spróbujemy go.
<laughs> Ale piękny był. Piękny szczupaczek. Pokaż.
Idealnie byłeś wykadrowany. Dobry operator wie, że będzie branie.
Pokaż tą gumę. <laughs> Nie, no ta guma to już jest po prostu zmasakrowana, nie?
Dobra, patrz. Ja ci pokażę, jak to był wynik.
Jak już wyciągałem parę szczupaków w moim życiu, to to był sześćdziesiąt plus na sto procent.
Mówisz?
To siedemdziesiąt był, no. Naprawdę opór, opór. Duży opór był.
Jak to taką twardą pałę, co masz, to była fajnie podgięta.
No i słyszałeś hamulec, nie?
Przy twojej mój to...
I tak jechał w prawo.
Przy twojej moje pięć dwadzieścia pięć to jest jak do łapania oklejek.
No, naprawdę. Był bardzo przystojny szczupaczek.
Ten stał na, na skraju, zobacz, tam wiesz, płytko, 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 nagle pach, to koryto starej Odry, nie?
Tam mówi, że będzie takie zagłębienie?
Jest. Na całej, na całej długości.
Nie. Nie.
I widziałem ukleję w pysku <laughs> i jeszcze go mielił. <laughs>
Boleń?
No boli, prawie mi w kolano strzelił, nie? Widziałem, jak tylko, wiesz, ukleję sobie obracał w pysku, wiesz, taki biały pysk taki, nie?
Ja pierdzielę.
To już na bezczela nie było.
Na, na bezczela cię podszedł.
To prawie od tylca mnie zaszedł, ham, ham bezczelny. <laughs> No mówię, no prawie mnie w kolano strzelił.
No widziałem, że ci się zagotowało pod dupą <laughs> normalnie. Ale akcja. Ale bolenie piekielnie tutaj <laughs> atakują pod samymi nogami, można się nieźle wystraszyć. Praktycznie w kolano Michał <laughs> dostał boleniem. Ja pójdę kawałek dalej za to drzewo.
No.
Z drugiej strony. Jak wyciągniesz, to chodź.
Dzień dobry. <laughs> Główka piątka jest troszeczkę za mała, jak na te warunki.
Piątka? Za mała.
Mhm. Za lekka.
Ale wolny opad jest też dobry.
Bardzo wolny, taki, taki przyzwoity, no.
No, takie krzaczory. No tak, tak leniwie opada, to super.
Dobra.
To żeby też nie za leniwie było, jak jest za leniwie, to one też nie lubią, nie? Takie ślamazary nieraz wolą jakieś fajniejsze jakieś bicie, czy jakaś praca ogonowa, lusterkowanie mocniejsze. Wtedy się decydują na atak.
Co dalej, czy tutaj?
Co?
To
Ja bym poszedł od razu w tą zatoczkę i od tych trzcin tam zaczął się dobierać. Idziemy w taką zatoczkę tutaj malutką. Zaraz w takie fajne trzcinki pójdziemy. Tam spróbujemy. Zawsze na białą rybkę ktoś tam siedzi, karmi. Także ten szczupak jest przyzwyczajony, siedzi za tą drobnicą. Powinno być jakieś fajniejsze tutaj <clears throat> uderzenie. Fuck, zjadłem muchę. No widzisz? No, z tego spelka już tam coś gryzie. Patrz, co tu się dzieje. Na prawo.
Patrzę.
Co?
Patrzę.
Patrzaj.
Patrzę.
Patrzaj, co się dzieje. Ja niestety gdzieś muszę tutaj koło ciebie, nie? Wejść.
No i pod nogami tutaj machną, może stoi.
No.
Ja to widziałem. Nawet. Jest! O, ale ładny. Co to jest, sandacz? Sandacz! Ale byk! Dawaj, dawaj, dawaj. O, piękny. No życiówka.
Życiówka będzie?
No.
Mhm. To co?
A, <laughs> takie rzeczy.
To co było? Było, była dzisiaj rozmowa o sandaczu, była rozmowa o szczupaku, była rozmowa o koniu.
Takie rzeczy.
Wszystko dzisiaj poszło.
Ale przepiękny.
Złoty.
Patrzcie.
O kurcze.
Co prawda jako przyłów,
Ale kozak.
ale piękny.
Ale kozak.
Ale piękny. I z opadu.
Piękny. Piękny złoty sandacz. I na tą lekką piątkę, co chciałeś zmienić na, na, chciałeś zmienić na większą, agresywniejszą.
Na leciutką piątkę. Patrzcie na pysk. Piękny sandacz.
Kozak. A przemierzymy go.
Poczekaj.
Co?
<laughs> Ale emocje.
O, na brzeg na spokojnie go sobie zmierzymy.
Ale coś pięknego. Ta żyłka mi się majta pod nogami.
Co?
No.
Nie no, bo ja rzuciłem kij.
Czekaj.
Rzuciłem kij, myślałem, żeby tam ci podebrać zaraz.
Ale piękny.
Piękny złoty.
A mi serce wali. No.
Już ci go mierzymy.
No.
Już ci go mierzymy. W najdłuższym miejscu
sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt trzy. A tutaj zobaczymy, bo nieraz ma jedną płetwę dłuższą, nie? sześćdziesiąt trzy centymetry. sześćdziesiąt trzy sandaczyk ze Starorzecza jako, jako przyłów.
Sorry, że, że śledzikiem. Ale piękny. Puszczamy pięknego sandacza do wody. Zważyliśmy go, waży kilo, kilo osiemdziesiąt pięć. Jak wszyscy dobrze wiedzą, jest bodaj siódmego maja. Jest jeszcze okres ochronny na sandacza. Dlatego w pięknej kondycji. A tam rzeczówki. W świetnej kondycji. Jeszcze ostatnie ujęcie. Piękny złoty, złoty sandacz.
No. Super się nastraszył.
Wypuszczamy go do wody. Niech rośnie. Ale się nastroszył.
No dawaj.
Troszkę się wystraszył, ale zaraz pójdzie.
Albo po prostu kosmiczne uderzenie.
Mocno?
Bardzo mocno.
A taki leniwy miałeś opad, nie? Tej, tej gumy.
Może właśnie przez to, że wiesz, <laughs> że tak powolutku. No dawaj. No dawaj.
Czekaj. Zmienimy ujęcie. Ja! <laughs> I uciekł.
Nagrałeś to?
Co?
<laughs>
Nie nagrałem tego, miałem w górze, jak się zerwał.
Dobra.
Poszedł do wody.
Takie rzeczy. Oglądajcie.
Z jednego ujęcia.
Kosteczka.
Elo.
No, lecimy dalej.
Lecimy dalej.
Może uda się jeszcze coś wydłubać.
No, pięknie.
Uff, ale emocje.
Piękna miejscówka, pięknie dzisiaj trafiliśmy. Ryba naprawdę chodzi, chodzi wyśmienicie. I bolenie, i okonie, i szczupak, i, i nawet powiedziałem, że sandacza jeszcze dzisiaj.
Wszyscy, wszyscy. Ty może jeszcze suma wydłubiemy, słuchaj.
Że sand, no, jeszcze coś wydubiemy się naprawdę. No wyśmienitość, tak ryba chodzi wszędzie, że no, no coś pięknego. Patrzcie, co się będzie działo dalej. A tam boleń wali za tym drzewem. Cały czas ten sam. Siedzi. Siedzi? Zobaczysz, czy ten nagrywa?
No, szczupaczek. A, wymiarowy był.
Ale wymiarowy, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt kilka.
Wymiarowy, no.
Ale wyskoczył z ręki. No nie zawsze.
Dobra, niech ci będzie, mamy dowód. <laughs> Możemy go uznać.
Nie zawsze się udaje. Nie, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt spokojnie ponad, nie?
<laughs> Ładny, ładny był. Ładny był. Ale się dzieje dzisiaj, nie? Spontaniczny wypad na starą rzeczy, a po prostu jest Eldorado dzisiaj.
Kurczę. Eldorado, ale, ci, ale ciężko. Dużo, dużo się, niektóre się spinają, chociaż... No kurde, tak był ładnie, tak był ładnie zapięty, wziąłem go ładnie, go też dobrze, nie chciałem go zdusić za mocno ręką.
Złapałem.
Delikatnie go wziąłem i mi się wyśliznął przy, przy szarpaninie. Nie chciałem go mocno zdusić strasznie.
Co, King Shot?
Co?
King Shot?
Lanker City.
Tanker City. Prowadzenie.
Idziemy jeszcze kawałeczek dalej, bo im głębsza woda, tym większe ryby. Zaczęliśmy od okonia, później małe szczupaczki, później sandaczyk sześćdziesiąt trzy. I ten szczupaczek myślę, że ponad sześćdziesiąt miał też, sześćdziesiąt pięć mógł mieć, bo gruby był i ten, i silny. Od, od razu mi się, od razu mi się wyśliznął.
Pominąłeś mojego Jeśli nie miałeś tego mojego, co podciągnąłem ze dwa metry. To był naprawdę kaban.
Aha, jeszcze, a jeszcze ten twój. No ale im, im głębsza woda, tym grubsze ryby.
Naprawdę był
Dlatego idziemy dalej. Zostańcie z nami, nie zmieniajcie kanału. Spróbujemy wam coś jeszcze pokazać fajnego tutaj ze spinningu.
Nie będzie przerwy na reklamę. <laughs>
Nie będzie przerwy na reklamę, dokładnie.
Przepraszam, że siedemdziesiąt tak.
Spiąłeś?
Wziąłem, no siedemdziesiąt na sto procent.
Pierwszego rzutu?
No z pierwszego, w lewą stronę.
Prowadzenia też? Czy z opadu?
Prowadzenia. siedemdziesiąt na sto procent. Ta guma już jest tak wyjechana, miała dzisiaj trzy piękne szczupaki i dużego sandacza. siedemdziesiąt.
Może ten, chcesz kotwicę tą? Pod, pod, nie, podoszyć, podoszyć hak.
Do zbrojkę?
Mam pilniczek. Dobra, daj rzucić chociaż. <laughs> Daj rzucić, bo jeszcze się nie, nie rozłożyłem się nawet.
Czekaj, czekaj, bo jeszcze jest szansa, że...
Nie, już po, tak, po takim holu to już ci nie weźmie na pewno. Już się wystraszył, po zębach tak dostał.
siedemdziesiąt.
Co?
siedemdziesiąt plus na sto procent. To co, kończymy dzisiejszą wyprawę. Bardzo owocną. Oby,
Eldora, Eldorado dzisiaj na Starorzeczu, Eldorado wędkarskie.
oby takie wszystkie dni były, nie? W tym sezonie.
Masakra dzisiaj była. Na samym wstępie okoń.
No dzień konia po prostu.
Na samym wstępie okoń.
<laughs>
Dwa szczupaki wyciągnięte. Jeden spięty przy samych rękach. U ciebie
U mnie co? Sandacz wyjęty, ładny. Kilo osiemdziesiąt, sześćdziesiąt trzy.
poprawiona, popra, poprawiony rekord.
Poprawiony rekord. No i niedawno miałem spinkę dużego szczupaka, tak siedemdziesiąt plus na sto procent. Z bólem.
I wcześniej dwie spinki.
<laughs> I wcześniej, wcześniej też dużego szczupaka ciągnąłem. Poharatał całą gumę. No i trochę mniejszego tam też wcześniej.
Że nie, nie idzie nam dzisiaj ściągnięcie.
Nie.
<laughs> Wszystkie większe ryby nam się, wszystkie większe ryby dzisiaj nam się spięły, ale sandacza udało się.
Ale ja jestem zadowolony. Tak, mam, mam swój rekord, także
Najważ, najważniejsze to także połowiliśmy dzisiaj. Na pewno zobaczycie jeszcze nas na tej wodzie tutaj, na pewno coś nakręcimy, także śledźcie nasz kanał, łapki do góry, subskrybujcie, na pewno jeszcze, na pewno jeszcze tutaj połowimy, będą grube ryby, będą szczupaki, będą sandacze, może nawet na suma tutaj się zaczaimy, także
może jakąś nockę uda się nagrać. Po ciemku.
na pewno na nockę tutaj, na nockę tutaj przyjdziemy.
<laughs> No.
Także zostańcie z nami.